Siódmy dzień mojego postu. I tak myślę, że powoli zaczynam się przygotowywać do wyjścia. A dlaczego chcę Ci powiedzieć, że ten mój post dobiega końca? Dzisiaj pierwszy raz w mojej głowie pojawiła się odpowiedź. Rozumiesz, ja dostałam odpowiedź na zadawane moje pytania i ją zobaczyłam. Mało wygodne. Taka właśnie ta kluska, która się zawsze w gardle pojawia, jak czegoś nie możesz przełknąć, bo ci tak zatyka, nie? Że wiesz, poznajesz tą odpowiedź i myślisz, to niemożliwe, żeby tak było. A jednak, więc jak się wygluciłam i przyjęłam prawdę o sobie, no to powiem tobie, że pojawił się głód. Coś tam się strawiło i zaczęłam dostrzegać takie rzeczy w internecie, <laughs> jak przepisy. I w ogóle dzisiaj rano wstałam i pomyślałam sobie, nastawię nową kombuczę. I tak sobie właśnie teraz zaczynam wszystko składać. No zobaczę, jak będzie jutro. Myśl jest taka. Albo dopiero teraz zacznę przyjmować i teraz dopiero świat się może wypowiedzieć, bo wcześniej oczywiście byłam za mądra. Mojego było na przedzie, na przodzie. Albo tak mi zostanie. I jak mi tak zostanie, to do tego momentu musiałam dojść, po to, żeby już to mieć, nie? Więc wiesz. Ale jak, jaka jest odpowiedź? Zobaczę jutro. Także siódmy dzień już jest tak bardzo pracowity, wiesz, taki w przygotowaniach, taki mówiony, okej, Dana, tak, plan gdzieś w głowie, który nie wiedziałam nawet, że jest, widzisz, to był taki raczej określony, że do czegoś chcę dotrzeć, niż to, jaki czas mam być bez jedzenia, tak? Czyli tylko na wodzie. Jak się obudzę, to powiem, I have power! No jak będę miała ten power, zobaczymy, co znowu z tych przestrzeni akaszowych poprzypływa, jakie mądrości tu mi spłyną do tego łebka mojego. No i właśnie tak. Także dzisiaj w odpowiedziach na pytania. I wiesz, takie podsumowanie i sentencja to jest taka. Jeśli zadasz pytanie i będziesz wytrwała w tym obserwowaniu, co świat tobie pokazuje, to wiesz, że na samym końcu odkryjesz tą odpowiedź. Nie odkrywasz jej, bo jest bolesna, bo dotyczy ciebie. I tego właśnie związanego z wczorajszym dniem tego drugiego dna, czyli tego, co tam chowasz w środku, kotku. No ale co? Zobacz, prawdziwa dzisiejsza ja, Dana. <laughs> Chciałam powiedzieć wkurwiona na człowieka, który robi to za każdym razem, ale wcale nie. Nie, dziś mam takie, no to tak rób, nie? To twój silnik, ty go zarżniesz, no nie ja. <laughs> No, to pozdróweczki i do usłyszenia. Pa!